Pozostaje mi pogratulować Ł K S-owi zdobycia trzech punktów. My na tyle, na ile mogliśmy, próbowaliśmy toczyć tutaj równorzędną walkę, grać, grać piłkę. W pierwszej połowie jeszcze to się udawało, w drugiej po strzelonej bramce niestety za bardzo się cofnęliśmy i, i to spowodowało, że Ł K S przy pomocy kibiców się napędzał. Nam zabrakło jakości z przodu, utrzymania piłki w takich trudniejszych momentach. W zasadzie każda zagrana do przodu wracała z powrotem, to, to tylko napędzało Ł K S, także jeszcze raz gratulacje. My wiemy, gdzie jesteśmy, walczymy dalej do końca o, o to, żeby się w te baraże złapać. Dziękuję.
Dziękujemy, trenerze. Poprosimy o pytania.
Krzysztof Saniński, Telewizja To ja to pytanie przede wszystkim o zdrowie. Yy, To, to się Najgebauer, tak? Dostał głowę.
Tak, tak, Tomek pojechał do szpitala, no czekamy na informację, jaki jest jego stan, czy będzie mógł z nami wrócić, czy, czy będzie musiał zostać w szpitalu. Jeszcze nie mam takiej oficjalnej informacji. No, na pewno stracił przytomność, wyglądało to nie za ciekawie, mam nadzieję, że wszystko będzie okej.
Panie trenerze, Michał Jagiełka, Inside Football. Ja mam pytanie odnośnie ustawienia obrony. Czy nie myślał pan o zmianie na system na czterech obrońców ze względu na to, że Mikołajewski nie jest w stanie rozegrać całego spotkania? No i wchodzi potem Julio, już nie pierwszy raz taka sytuacja, że de facto przez Julio przegrywamy spotkanie.
No wie pan, myśleć mógłbym, gdybym miał do dyspozycji przynajmniej no, dwóch, trzech takich solidnych środkowych obrońców. Dzisiaj z tym mamy problem, stąd te kombinacje co mecz w zasadzie, e, jeśli chodzi o, o ustawienie, więc e, no myślę, że gdybyśmy dzisiaj wyszli czwórką, mogłoby się to skończyć jeszcze gorzej.
Jak wygląda stan Mateusza Wypycha i Iwajło Markowa? Czy są to piłkarze, którzy są już gotowi jakby do, do wejścia, czy, czy jeszcze nie? Czy to nie wystarczy?
Znaczy Markow tak, Markow był dzisiaj na ławce, taki był nasz, nasz wybór, natomiast Mateusz Wypych już trenuje i no mam nadzieję, że następny mecz będzie do mojej dyspozycji.
Dobry wieczór, trenerze. Bartek Pawlak, Polska Agencja Prasowa. Co się stało z pana drużyną, bo mało było tej piłki w piłce. Ja widziałem parę meczów Podbeskidzie i uważałem, że jesteście jedną z lepiej grających w piłkę drużyn, a dzisiaj tak mało tego było.
No to myślę, że tutaj jest oprócz naszego zespołu jest jeszcze zespół Ł K S-u i, i Ł K S dzisiaj pokazał, że, że nieprzypadkowo jest na pierwszym miejscu, stąd wynikały te nasze, te nasze problemy, tak jak mówiłem. Mamy duży problem z, z zespołem, który gra, gra wysoko z utrzymaniem piłki z przodu i to, to w zasadzie No, z takimi dobrymi zespołami jak Ł K S jest, jest nam ciężko prowadzić równorzędną, równorzędną grę, bo my tą piłkę po prostu za szybko tracimy i, i to powoduje, że no, przeciwnik się napędza, a to, że mamy problemy gdzieś tam z tyłu, no to powoduje, że takich meczów no, nie, nie zamykamy czy nie wygrywamy po prostu.